Witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na naukowo.pl. Moje ukochane zetknięcie się z fizyką, cotygodniowe nasze, bardzo już wielu zagorzałych słuchaczy ma ten cykl. Zaprosiłam tym razem pana profesora Ernesta Aleksego Bartnika, aby okiem fizyka przyjrzał się temu, z czego chleb je, czym żyje na co dzień, czyli zaczynamy taki nowy podcykl Elementarnie o cząstkach. I dzisiaj pan profesor obiecał, że postara się nam przybliżyć to, co się wydarzyło z końcem XIX wieku, czy w XIX wieku, w drugiej połowie XIX wieku w fizyce. Jakaż to wielka nastąpiła rewolucja i nie była to już rewolucja francuska, a jeszcze rewolucja październikowa, ale była ona niemała. I o końcu fizyki klasycznej. Panie profesorze, zapraszam serdecznie i witamy wszystkich naszych słuchaczy.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Więc zanim zaczniemy rozważać fizykę cząstek elementarnych, trzeba wpierw zapoznać się z prostszymi zjawiskami mikroświata. No i tu nie sposób nie wspomnieć po prostu o tym, o stanie nauki, głównie fizyki w XIX wieku. W XIX wieku fizyka odniosła niesłychane triumfy. Otóż mieliśmy mechanikę klasyczną, niesłychanie precyzyjną teorią, która nie tylko opisywała ruchy planet. Wielkim triumfem na przykład było fizyki teoretycznej, było odkrycie planety Neptun. Tą planetę nie odkryto przez teleskop, tylko odkryto ją z ołówkiem w ręku. Otóż pan Bouvard zauważył, że ruch Urana ma jakieś zaburzenia, które nie wynikały z rachunków. I powiedział, to znaczy jest jakaś nieznana planeta, którą nazwał Neptun, która zaburza ruch tej planety. Adams i Levernier policzyli metodami właśnie mechaniki klasycznej i wskazali, w którym miejscu na niebie powinno się zobaczyć tą planetę i oczywiście astronomowie ją zobaczyli. Także to było pierwsze odkrycie planety z ołówkiem w ręku.
Panie profesorze, czy ja tu mogę zrobić taki maleńki komentarz? Pan mnie poprawi, jeśli błądzę. Otóż wydaje mi się, że być może nasi słuchacze nie zdają sobie z tego sprawy, ale tak zwany przewrót kopernikański był bardzo trudny do zaakceptowania nie dlatego, że tam Kościół powszechny jest obskurancki, tylko dlatego, że uważano, że orbity planet są okrągłe, no bo przecież kula, sfera jest najbardziej doskonała, no więc oczywiście planety poruszają się po sferach. I w związku z tym, że nie wiedzieliśmy do czasów Keplera, że planety poruszają się po elipsowym torze, eliptycznym, to obliczenia według jakby astronomii czy układu planet geocentrycznego Ptolemeusza dawały dokładniejsze niż kopernikańskie przewidywania, kiedy Słońce się zaćmi. Ono się znacznie bardziej chętnie zaćmiewało wtedy, kiedy to wyliczono według Ptolemeusza, niż kiedy to wyliczono według Kopernika.
Tak, to prawda.
Więc tu opór wobec teorii kopernikańskiej, teorii heliocentrycznej był oporem natury matematycznej. Był oporem tych, co umieli to policzyć. I dopóki...
No, a był to głównie filozoficzny.
I filozoficznej oczywiście, no bo ta detronizacja i tak dalej, ale argument naukowy tam też był. I teraz Kepler pokazał, że to chyba te orbity nie są koniecznie sferyczne i w ogóle dajmy spokój z tą doskonałością kuli. I potem to, co pan profesor mówi, no jest oto taka sytuacja, że możemy z ołówkiem w ręku, i dzisiaj zresztą na nieco innych zasadach z ołówkiem w ręku policzono, że ta dziewiąta planeta całkiem masywna tam musi być. No bo się tam...
Tak właśnie zrobił. No i to wielki, wielki triumf fizyki teoretycznej.
Tak?
Także ta mechanika teoretyczna nie tylko przewidywała astronomię, ale przewidywała zachowanie się materii no, u nas na Ziemi. W szczególności umożliwiała obliczenia statyczne. I wielki inżynier XIX-wieczny, pan Eiffel, jak się pojawiła stal, no to zaplanował swoją słynną paryską wieżę Eiffela, no i zanim zaczął ją budować, to użył mechaniki klasycznej, żeby policzyć, czy ona się nie zawali. Także to była jedna noga, na którym stała fizyka teoretyczna i triumfowała. Drugą nogą to były słynne równania Maxwella. Otóż przez cały XVII, XVIII i XIX wiek no badano zjawiska elektryczne i magnetyczne i poszukiwano jakoś związku z nimi i dopiero Maxwell zrozumiał, że te zjawiska dadzą się opisać jedną spójną teorią, to się nazywa no, teorią równaniami pola elektromagnetycznego, które Maxwell sformułował. No i to było gigantyczne, czyli zjednoczył zjawiska magnetyczne i elektryczne. I to było wielkim osiągnięciem. Pierwszym tak naprawdę to umożliwiło nie tylko budowę silników elektrycznych i tak dalej, ale miało także wielki triumf teoretyczny. Otóż ku swojemu zdziwieniu Maxwell odkrył, że jego genialne równania, one zostały sformułowane gdzieś, tu mam to wynotowane, kiedy on to zrobił. No w ciemności zgubiłem, Gdzie to? A nie, już mam. W roku 1865, czyli w połowie XIX wieku. No i jak z jego teorii wynikało, że powinny istnieć fale elektromagnetyczne.
Mhm.
I można było policzyć z tych równań, jaka jest prędkość tych fal. Bo i tam potrzebna była stała dielektryczna próżni i przenikalność magnetyczna próżni. No jak wziął, policzył, wstawił liczby i wyszło mu prędkość 200 tysięcy kilometrów na godzinę. A prędkość światła to jest 300 tysięcy kilometrów na godzinę.
Tak jest.
Bardzo bliskie i żadne inne zjawiska fizyczne nie osiągały fal o takich prędkościach. W związku z tym szybko postawił hipotezę, słuszną zresztą, że światło to jest fala elektromagnetyczna i to jest pierwszy wielki triumf.
Prawda? Pięknie.
Więc mamy te dwie wielkie teorie i mamy jeszcze trzecią teorię, a mianowicie termodynamikę. Termodynamika to jest po to, żeby liczyć sprawność silników, elektronów i tak dalej. Także w chemii jest ważne, żeby liczyć zachowanie się reakcji chemicznej.
Reagentów w reakcji. Generalnie równania termodynamiczne nam były na studiach potrzebne, żeby sobie ogarnąć, czy dana substancja będzie, czy dana reakcja będzie egzoergiczna, czy endoergiczna, czyli czy będzie pochłaniać energię z otoczenia, żeby zajść, czy będzie ją uwalniać podczas zachodzenia.
Ohydne są, prawda? Tak. No i wszystko to by było, wszystko to było bardzo piękne. I to do tego stopnia, że znane fizyczne autorytety powiedziały pod koniec XIX wieku, że w zasadzie fizyka się skończyła. Wiemy już wszystko. Wystarczy jeszcze pomierzyć parę przewodności cieplnych paru ciał, jakieś takie proste rzeczy, to niech robią doświadczalnicy, ale teoretycznie to wszystko znamy.
Świat został opisany. Książkę można zamknąć.
Tak. To prawda, okazało się, że równania Maxwella są sprzeczne z równaniami mechaniki klasycznej. To już było jasne pod koniec XIX wieku. No bo tak naprawdę, żeby równania Maxwella dobrze opisywać w różnych układach inercjalnych, poruszających się względem siebie ze stałą prędkością, no to w tych nowych układach to i czas powinien płynąć trochę wolno i długości się powinny zmienić. No i nikt to oczywiście nie wierzył, to był taki trik matematyczny. Dopiero Einstein pierwszy powiedział, nie, nieprawda, w innych układach czas naprawdę płynie wolniej, długości są naprawdę mierzone, w innych układach są inne. To był jeden z jego wielkich, to jest słynna teoria względności, w której Einstein powiedział, że to właśnie Transformacje takie wynikające z równań Maxwella, transformacje Lorentza są słuszne, a transformacje Galileusza, to znaczy transformacje wynikające z klasycznej mechaniki, są tylko przybliżeniem i słuszne tylko dla małych prędkości.
Panie profesorze, tutaj znowu muszę w jedno słowo wejść, dlatego że nasi słuchacze mogą mieć niedosyt zrozumienia tutaj takiego faktu, że proszę Państwa, jak się cokolwiek bada, no w fizyce to jest najprościej teraz nam powiedzieć, bo o niej rozmawiamy, ale w innych naukach też. To uczony sobie tworzy pewien rodzaj, tak zwany układ, czyli bierze sobie, wyalienowuje kawałek rzeczywistości, który akurat jego bardzo interesuje, i sobie <clears throat> ustawia, co tam będzie początkiem, co tam jest punktem odniesienia, co tam ma być jakimś końcem. No i przykłada swoje instrumenty pomiarowe, jakie posiada, i przykłada swoją metodę obliczeń, także metodę statystyczną ustalenia błędu tej metody mierzenia i tej metody obliczeń. No i on ten układ po prostu opisuje i potem w nim we wnętrzu tego układu, on jest jakby obserwatorem zewnętrznym wnętrza tego układu. Ten układ to nie jest cały świat. To jest po prostu wyjęty kawałek rzeczywistości, który on sobie ustala. Więc to jest układ. To jest bardzo ważne słowo i w fizyce, w wielu innych naukach. Myślę, ono jest bardzo mało wyczuwalne przez osoby, które nauką się nie zajmują. I te wszystkie metody, których my w nauce używamy, to są metody de facto opisu układu. One nie są metodami opisu świata czy rzeczywistości. Z nich wynikają potem, z tych doświadczeń, z pudła napełnionego wynikami, wynikać mogą teorie, które dotyczą tego, jak świat działa. Natomiast to wszystko jest badane na takich składowych cząstkowych. Czy ja tak mogę to ująć? To jest bardzo ważne. Wydaje mi się, że nie możemy tak nad tym przejść, bo tu bardzo niewiele szkoła o tym uczy. Co to jest ten układ mianowicie.
No. Nie. Podstawową rzeczą jest to, że oczywiście zawsze robimy pewne uproszczone modele rzeczywistości w każdej dziedzinie nauki i robimy różne uproszczenia. No i staramy się, żeby je uzgodnić. A jest to prawdą, że zdajemy sobie sprawę, że zawsze mamy pewien przybliżony, uproszczony opis natury. Ale wróćmy do naszego triumfu i tu zrobię złośliwą uwagę, mimo że sam jestem na emeryturze. Otóż trzeba było nowej generacji młodych fizyków, żeby zburzyć ten piękny <laughs> obraz fizyki i wprowadzić nową, rewolucyjną fizykę. Zaczęło się od tego, że fizycy no nie bardzo wierzyli, W teorię atomową. Dla chemików było od dawna jasne, że substancje chemiczne składają się z atomów, z pierwiastków lub ich połączeń, z cząsteczek. No, takie proste doświadczenie chemiczne. Wiedzieli, że żeby spalić 2 litry wodoru, trzeba dokładnie 1 litr tlenu. Ani centymetr sześcienny więcej, ani mniej. To sugeruje, że oczywiście, że jedna cząsteczka tlenu łączy się z dwoma cząsteczkami wodoru. A fizycy mówi, no tak, to jest pewna hipoteza, ale jak duży jest ten atom? A ile on waży? Nie mieli żadnych warunków pomiaru.
Mhm. Innymi słowy, patrzono na substancje jako pewne ciągłości.
Nie, nie ciągłości, nie. Mówiono, że nie wiemy. Być może są atomy, być może materia jest ciągła, tego nie wiemy, bo nie umiemy doświadczalnie stwierdzić.
Aha, okej, czyli... Mhm.
A chemikom to nie przeszkadzało w ogóle, co więcej, używali tego i używali metod fizycznych, a mianowicie spektroskopii, do badania różnych substancji. Otóż jak weźmiemy, podgrzejemy jakąś cząsteczkę lub ciało, to ono zaczyna świecić. Ale świeci nie w sposób ciągły, tak jak w ognisku, czy też żarówka, tylko wysyła światło o pewnych określonych długościach. To się nazywa widmo. No jak przepuścimy światło przez pryzmat, który rozszczepia na różne długości fali, no to tam widzieliśmy jasne linie, a nie ciągły ten. No i to jest bardzo pożyteczne, bo jak weźmiemy nieznaną substancję, podgrzejemy, to po tych liniach możemy, spektralnych liniach widmowych, możemy poznać, co to jest za substancja. W szczególności wielki triumf polegał na tym, że w roku 1868 już niejaki pan Reye zabrał spektroskop, już nie pamiętam gdzie, żeby zobaczyć, z jakich substancji składa się Słońce. To trzeba było mieć zaćmienie Słońca, bo Słońce za silnie świeciło, i z tej korony słonecznej wziąć światło i zobaczyć w spektroskopie. No i tam znalazł linię wodoru, linię żelaza i ku swojemu zdumieniu znalazł linie, które nie były znane. To też powiedział, na Słońcu istnieje pierwiastek, który istnieje na Słońcu, a na Ziemi nie. Czyli nazwał ten pierwiastek helem, helium, od greckiego helios, słońce.
Mhm. Od słońca, tak.
No i to był wielki triumf i tam w 68 roku wykryto go na Słońcu i dopiero w 1895, pod koniec XIX wieku, chemicy szwedzcy odkryli, że ten pierwiastek także jest na Ziemi. To jest o tyle dziwne, że Widzialna materia we wszechświecie w 1/4 składa się z helu. A na Ziemi hel jest bardzo rzadki, bo hel ten primordialny, ten już dawno uciekł z Ziemi ze względu na zbyt słabą grawitację biednej Ziemi. I jedyny hel, jaki dzisiaj mamy, to jest hel, który pochodzi z rozpadów substancji radioaktywnych. Więc to się znajduje głęboko, głęboko w ziemi, przy rudach uranu i tak dalej, i tak dalej.
Ja się ośmielę tutaj uzupełnić, że istnieje taka astronomiczna teoria, o której ostatnio oglądałam pewien film, która polega na tym, że układ planet słoneczny jest nasz, czyli wokół naszego Słońca, wokół naszej gwiazdy, jest niejako wtórnym układem planet, zwłaszcza ten układ wewnętrzny, i że kiedyś były tak zwane gorące Jowisze oraz te gigaziemie, te 10 razy większe od Ziemi planety skaliste, ale one wszystkie w pewnym momencie ze względu na taki dziwaczny ruch Jowisza, najpierw do przodu, a potem do tyłu, wszystkie wpadły w Słońce, porwawszy za sobą cały ten obłok gazowy helu i wodoru i po prostu w tym Słońcu wtopiły, że się tak wyrażę. Nie wiem, czy można powiedzieć, że spłonęły, ale wtopiły w niego razem z tym gazem, więc zarówno nie ma przed Merkurym żadnych planet, a powinno ich być co najmniej dobrych kilka i duże, i wielkości Neptuna.
No nie mogły być, bo są za blisko, no.
Ale właśnie wtedy tego helu nam z układu ubyło i dlatego w naszych atmosferach helu nie ma. W tych atmosferach planet skalistych z pierwszego ciągu planet w naszym układzie one nie mają helu w atmosferze. On po prostu wpadł w Słońce, porwany przez te gigantyczne ziemie oraz swego czasu przez gorące Jowisze wykorzystane, które też musiały istnieć, bo w innych układach planetarnych istnieją, więc dlaczego w naszym miały nie istnieć?
No w każdym razie okazało się, że z jednym z ciekawych zagadnień do badania jest stwierdzenie, jeszcze wróćmy tak z punktu widzenia fizyki, to, że istnieją tylko, że światło przez pierwiastki i substancje emituje tylko pewne częstości, to znaczy, że jeżeli taki atom istnieje, to on musi jakoś drgać, bo jak weźmiemy na przykład bęben i uderzymy, to on tylko drga z pewnymi skończonymi częstościami. Także tylko tyle fizyk mógł powiedzieć o atomach, bo nic więcej nie wiadomo było. Nawet nie wiadomo było, jakiej jest wielkości i jaką ma masę. No to też było dosyć ważnym zagadnieniem na końcu XX wieku. No i jeden z młodych ludzi, tak nazywał się Alfred Einstein, tym się zainteresował. I tego pewnie Państwo nie wiedzą, bo to jest słabo znany fakt. On pracę doktorską napisał z obliczeń dotyczących wielkości cząsteczek. Praca była oparta na badaniu lepkości roztworów cukru o różnych stężeniach. I jak się zastosuje metodę Einsteina i jego rachunki, to z tego można wydedukować, jaka jest wielkość cząsteczki. Czyli Einstein był geniuszem w tym sensie, że on się zajmował tylko ważnymi zagadnieniami, nieważne z jakiej dziedziny fizyki. Potem zajmował się właśnie teorią względności, potem zajmował się także metodami kwantowymi, a tu się zajął najważniejszym zagadnieniem końca XIX wieku. Jak wielki jest atom, jak wielka jest cząsteczka. No i ta jego praca z 1905 roku, proszę bardzo, dotyczyła tego. Ona jest tak prostymi środkami napisana, że ja bym dzisiaj nie zakwalifikował to jako pracę doktorską, bo to jest zbyt proste, bym powiedział, to się nadaje na pracę magisterską, ale absolutnie genialne i przełomowe. Potem drugi sposób badania tego, i tutaj będzie kokoriko dla nas, drugi sposób badania to było badanie ruchów Browna. Otóż z punktu widzenia właśnie mechaniki statystycznej, jeżeli istnieją, jeżeli gaz składa się z cząsteczek, czy woda składa się z cząsteczek, tak weźmiemy w tej wodzie coś maleńkiego, ale dużo większego niż cząsteczka wody, no to bezładne ruchy wody powodują, że ta większa cząsteczka też się będzie bezładnie poruszała. To zaobserwował pierwszy Brown, badając pyłki pod mikroskopem w kropli wody. Jako bartnik muszę Państwu donieść, że wielkość tego jest łatwo policzyć. Idziemy do sklepu bartniczego właśnie, kupujemy pyłek, ważymy, ile tego pyłku mamy. Z mikroskopu wiemy, jaka jest wielkość takiego jednego pyłku i możemy wyliczyć, jaka jest masa tego pyłku. No i jak się zbada te bezładne ruchy, nie widzimy cząsteczek wody, ale widzimy bezładny ruch tego pyłka, którego masę już znamy. No i stąd można wyliczyć, jak ten ruch chaotyczny, zwany ruchem Browna, się zachowuje. I tu znowu wkład wniósł, bardzo ważny wkład w te równania sformułował Einstein, a także profesor krakowski, pan Smoluchowski. Czyli równania Einsteina-Smoluchowskiego, niezależnie od tego roztworu cukru, też pozwoliły ustalić, jak małe są atomy i cząsteczki. I proponuję, żebyśmy dzisiaj na tym zakończyli. Dalszą część historii opowiem następnym razem.
Panie profesorze, absolutnie pasjonująca jest to historia. Ja nie zdawałam sobie sprawy chyba z tego, jak bardzo jeszcze pod koniec XIX wieku niepełna była jasność na temat tego, jak materia jest zbudowana. Nawet nie pod tym względem subatomowym, no bo to było dla mnie jasne, ale właśnie pod względem atomowym ja sobie nie zdawałam sprawy, że jakoś tak zupełnie ludzie nie zdawali sobie sprawy z istnienia cząsteczek, w sensie dopuszczali taką hipotezę, tylko nie umieli sobie, tak, nie umieli ich zmierzyć, zobaczyć ich nie umieli.
Kompletnie nie jest Zdawali się sprawę, tylko nie umieli pomierzyć. Nie umieli pomierzyć. Tak, także to jest wielkość mojego... Einsteina właśnie podziwiam za jego genialność. On wybierał sobie, niezależnie od dziedziny, którą się zajmował, wybierał sobie zagadnienie, które uważał kluczowe dla fizyki. Jak formułował ogólną teorię względności, to on nie miał narzędzi matematycznych. On miał ideę, co to jest teoria względna, ogólna, to znaczy, że grawitacja to nie są siły, tylko zakrzywienie przestrzeni, ale nie znał geometrii analitycznej. On się 10 lat uczył geometrii analitycznej, żeby sformułować swoje równania ogólnej teorii względności. Więc pod tym względem
Ja rozumiem, że tam jesteśmy całkiem niedawno po Dniu Kobiet w Nauce, ja rozumiem, że mu pierwsza żona mocno pomagała w tych obliczeniach, bo ona podobnież lepiej ogarniała rachunki. Takie, żeby liczyć.
ona, z tego, co znamy, no dzisiaj jest oczywiście trend, żeby podkreślać rolę kobiet, ale faktem jest, że ona znała geometrię różniczkową, a Einstein nie, on się dopiero jej musiał uczyć.
Panie profesorze, pięknie dziękuję. Następnym razem pociągniemy, rozumiem, pociągniemy temat, cóż to się takiego dalej wydarzyło, że tak, że nagle Maxwell musiał całkiem, że niekoniecznie tylko dlatego, że nie miał pełnej zgodności z newtonowską mechaniką, ale dlaczego Maxwell musiał jednak ustąpić pewnemu innemu panu.
Za przełom wieku. Nie, nie. Będziemy mówili o zupełnie innych rzeczy. Będziemy mówili o początku cząstek elementarnych.
Ach,
Na razie pomierzyliśmy atomy. Wiemy,
ach, dobrze. Rozumiem.
a następnym razem będzie o pierwszych cząstkach i co z tego.
I co z tego wynika? No już chciałam panu profesorowi coś tu ponarzucać, ale jak zwykle pan profesor ma znacznie lepsze wyczucie różnych faktów i rzeczy. Dziękuję uprzejmie za dzisiaj, dziękujemy wszystkim naszym słuchaczom. No i zapraszamy na następny raz. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.